Na moim kanale dzisiaj znowu odcinek z Brawl Stars. Nie wiecie pewnie o tym, bo niektórzy nie oglądają moich odcinków, ale dropnąłem.
Back on the grind.
Miałem z tego odcinek, ale usunąłem niechcąco. Dropnąłem Buza
Resuscitation is my vocation.
i Nani. No i zaraz wam coś pokażę. Niespodzianka. Najpierw sobie zabierzemy. Zobaczymy, co mamy w sklepie. Za free? Za darmo. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. No, niestety nie zdążymy zebrać te 79. Niestety. Dobra, zobaczcie, widzowie, co zebrałem. Nagrody. O, już widzicie. O, jak ciężko. O! Odebrałem 1, 2, 3, 4, 5 skrzynek, widzowie. Specjalnie to będzie otwierałem dla was, widzowie. Teraz sobie Edgara. Po prostu tylko raz muszę jedną osobę pokonać. To jest skandal. No dobra. Więc widzowie, robimy te gemy i mamy rundę. A, nie zapomnijcie o kodzie Daniel, kod Daniel jest mamy.
You can't make me!
Dobra, jakaś fajna mapa. Słabe. A w ogóle nie powiedziałem, zostawcie subika, nie? Subik jest bardzo ważny.
So awesome.
Zostawcie suba na dobrego dnia, na dobry dzień, żebym coś po prostu wydropił. Dla mnie subik to jak życie. Tylko wspomnienia są dla mnie takie czarne.
Don't be salty.
Mała mordeczko, uciekamy! Zielone! Śpiewamy, to śpiewamy.
Whatever.
Ciumkuj się! Ej, czemu jest ciumkami? Pędzelką, szczotką.
Great, now everyone hates me.
Czy wy o to widzicie? Nie, nie zdążyłem. Dobra, mamy tysiaka.
This is so lame.
Czyli będą dwie rzeczy do otworzenia. Cium, cium. 8 rzeczy do otworzenia. Uuu, widzę. Nie, mamy sporo do otworzenia. Sporo do otworzenia. Jak będzie jakiś chłop, to się do mnie przy... Się jesteś Na podwórku. W ogóle widziałam, że ktoś ma mój kanał. W ogóle chłop hejtował i hejtował. Ja napisałam hejter i nieważne. Co z tego wyszło? Ty, zróbmy te 1300. Słuchajcie, widzowie, nasz cel to jest dobić bot. Może nie na dzisiejszym odcinku, nie? Sorry, że w ogóle jestem na podwórku. No, nie wiem, co mam. Dobra, gramy, widzowie. Nie będę narzekał. Nie, zrobiłem błąd, widzowie. Mogłem to zrobić jeszcze szybciej.
I could do this if I wanted to.
W ogóle zmieniłem nick na Bartek. Dopiero jutro za ileś godzin będę mógł kolejny raz zmienić, więc będę na Bartu. Potem na Bartosz. Czarne tylko wspomnienia, zagrajcie hołędeła.
Don't be salty.
Czarne tylko wspomnienia, łajba mnie już nie ma. Mielone, mielone, robię sobie mielone.
Too much try hard.
Mielone. Widzicie, ale to robi.
YOLO, woo!
Ale pech. Jeszcze tylko 3 puszki. Chyba że znów zrobimy to samo miejsce. Nie wiem, czy ja pokazałem twarz, oby nie, bo ja nie mogę pokazać twarzy.
You can't make me!
Widzowie, gdy będzie milion subów, pokazuję moją twarz. Nie, to nie jest ta, która po prostu wstawiłem jakąś twarz, żeby mieć konto, nie? I widzowie, nie, to nie jest moja twarz.
Leave me alone!
Au! Uuu. Panie! Kik! Kikowik! Kikowik! Au, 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 au! Sandy! Wiecie co, widzowie, mam nadzieję, że zostawiliście tego subika z lajkiem. Nie, ja czekam tutaj. Ja czekam na subika z lajkiem. Jak nie ma subika, no to nie otwieram. Zero opening. Zero, widzowie. Nie ma. Nie zostawiliście suba, widzę to. I lajka też nie zostawiłeś, ale jesteś niemiły.
I low-key want to win this game.
Masz mi zostawić tutaj subika. I lajka, proszę. I dzwonek, żeby zobacz, co się nagrywa, widzowie. Very nice.
Chodź, się chcę przytulić. To. Dobra, widzowie.
YOLO! Woo!
Co jest? A, coś odblokowałem. Mamy dwie rzeczy, jak widzicie. Dobra, otwieramy, zaczynamy. Nie patrzę się na nic. Au. Czekajcie, ja wyciszę w ogóle grę. 3, 4, a, w sumie punkty. Punkty damy do Buza. Buz jest dobry. Wy to widzicie. Nie wiem, czy wy to słyszycie. Ale dobra, otwieram. Nic. Dobra. Cyk. Nic, okej. Mała skrzynka. Ciągle te punkty dropię. Ej, wiecie co? Może trochę zgłoszę. Nie wiem, czy wy mnie na pewno słyszycie. Dobra, te damy do niego, do Nani. No, bo odbieram gemsy i nic słyszamy. Dobra, nic teraz. Co, Daryl? A, jednak zostawiłeś jednego lajka. Ja ci dam, ale zaraz do ciebie przyjdę. Zbieram na to 2 dni. <laughs> Żartuję, dobry, możemy robić jakieś jeszcze skrzynki. No, dobra, w sumie widzowie, odblokujmy 30, nie? 30 to będzie najlepsza opcja. Gramy za jakąś, w ogóle jeszcze jakiś hop. Wiecie co, gramy solo. Gra solo. Ja kocham solówki. Daryl. Wiecie co, widzowie, możemy grać Darylem. To mamy najłatwiejsze postacie do zabicia. Ale też jakoś do tego nie jestem przekonany. Dobra, jak widzicie, teraz ulepszamy. Am, nam, nam. Dobra, gramy. Nie, Darylem nie. Gramy nim. Bazem będzie najłatwiej. Widzowie, zostawcie lajka i subika, dzwonek, żeby dostawać powiadomienia. Za wszystko kupię. Chodź tu.
Tu. Chodźcie, Holender. O, bo już nie ma mielone. Chodź, zrobić zaraz. Mielone. Ty. Idź sobie. Idź, nie lubicie. Idź tu. I stąd. Easy. Sorry za kółko, bo jestem na podwórku. Zapraszam na Instagram bartosz.podłoga.official. Zapraszam was serdecznie na Insta. O, Frank, nie? Frank. Nie, Rico. Dobra, ogłuszenie i... Easy. Easy, widzowie. Zrobiłem to na easy. Zrobiłem to tak szybko i łatwo. Widzowie, specjalnie dla was odpalam kamerkę. O, po co? Odpalam dla was kamerkę i robię salto. Nie pokażę wam oczywiście mojej twarzy. Kamera. O, bym moją twarz pokazał. Ja to podobnie jak Smile. O. Chyba to się wytnie, widzowie, nie? Wytnie się to. Powiedzcie, że tak. Dobra, widzicie teraz moją trampolinę. Robimy salto. Udowadniam. Tu macie jeziorko takie piękne. Tu macie plac zabaw, nie? Nieważne dlaczego. Dobra, patrzcie na to. Tu macie tu. Sobie skaczę po nim. Dobra, mniejsze, że pokazałem twarz. Czekajcie, co jest?